Profesor Leszek Balcerowicz, Forum Obywatelskiego Rozwoju, były minister finansów, były szef Narodowego Banku Polskiego. Dzień dobry, panie profesorze, witamy.
Dzień dobry Państwu.
Chociaż dzień nie jest najlepszy i pewnie na te dobre dni będziemy musieli jeszcze długo poczekać. Panie profesorze, tak od ogółu do szczegółu, gdyby pan miał powiedzieć, co dzisiaj jest w gorszym stanie? Polska Służba Zdrowia czy polskie finanse?
Bardzo trudno to sprowadzić do jednego wspólnego mianownika. Bardziej dramatyczna sytuacja panuje zapewne w służbie zdrowia i stąd koncentracja uwagi na tym sektorze jest absolutnie uzasadniona. Ale rozumiem, że Panią interesują bardziej moje opinie na temat finansów publicznych. Tu chciałem powiedzieć, że
Zdecydowanie tak, choć od kontekstu politycznego pewnie, panie profesorze, nie uciekniemy. Dlatego powiedziałam, że od ogółu do szczegółu, bo to wszystko niestety w tej chwili bardzo się przenika. Mamy taką propagandę sukcesu, mówienie o tym, że jest fenomenalnie, że budżet jest bardzo dobry, że na tle innych krajów Unii Europejskiej naprawdę wypadamy świetnie. No tylko pytanie, co z tego wszystkiego zostanie, kiedy powiemy sprawdzam za kilka miesięcy.
zła polityka zawsze mści się ostatecznie na ludziach, nawet jeśli początkowo wydaje się dobra. I to jest historia populizmu w wykonaniu PiS-u, albowiem w 2016 roku gospodarka w Polsce rzeczywiście przyspieszyła, ale to nie dzięki PiS-owi, a dzięki ożywieniu w Unii Europejskiej, które się skończyło i dzięki temu, że podwoił się napływ Ukraińców do pracy. I korzystając z tej bonanzy, PiS wprowadza dodatkowe ogromne wydatki. Łącznie w tym roku to będzie do 60 miliardów złotych dodatkowych wydatków i dopóki gospodarka przyspieszała, to wielu ludziom wydawało się, że jest wszystko w porządku, że nawet to jest korzystne. Na tym polega populizm. On polega na tym, że wprowadza się w życie środki krótkookresowe, które wydają się korzystne, a przynoszą o wiele większe szkody na dłuższą metę. Na to nałożył się oczywiście koronawirus, który spowodował w Polsce, podobnie jak gdzie indziej, bardzo istotne załamanie gospodarki i wtedy wpływa do budżetu mniej podatków, to jest zrozumiałe, i pokazują się dodatkowe wydatki. To, że deficyt zwiększa się w takich sytuacjach, to jest rzecz normalna. Pytanie natomiast o ile? I całe to tak jak w medycynie, gdyby lekarz mówił, bez względu na chorobę bierz maksymalną dawkę lekarstwa, no by bardzo by zaszkodził pacjentom, a może by trafił nawet do kryminału. Tymczasem słyszymy od wielu ekonomistów z różnych stron, o różnych etykietkach, że ponieważ jest katastrofa, no to trzeba tworzyć jak najwięcej pieniądza, a potem się zobaczy, albo nawet oni się nie zastanawiają nad tym, co będzie potem. Każda odpowiedzialność zakłada ocenę skutków proponowanych czy wprowadzanych w życie posunięć, nie tylko na krótszą, ale również na dłuższą metę.
Mhm.
Polska należy, za PiS-u należy do krajów, które rekordowo zwiększyły deficyt w swoich finansach publicznych, co zawsze odkłada się w długu publicznym. Do tego deficytu przyczyniło się coś, co nie miało w Polsce miejsca przez poprzednie 30 lat, po 1989 roku, a mianowicie masowe drukowanie pieniędzy przez Narodowy Bank Polski, na którego czele stoi pan Glapiński z PiS-u, a warto przypomnieć, że ponad 30 lat temu mieliśmy do czynienia z wybuchem ogromnej inflacji.
Mhm.
To była 10, 20, 30% miesięcznie. Z czego to się wzięło wówczas, u schyłku socjalizmu? Z masowego drukowania pieniędzy. I jeszcze, żeby dokończyć tą historię, polityka PiS-u polegała również na cofaniu poprzednich bardzo ważnych reform. Ze wszelkiego doświadczenia wiemy, że gospodarka upaństwowiona jest gospodarką upolitycznioną i dlatego źle działa. Nigdzie się nie sprawdziło. A co robił PiS? Nacjonalizował. I to dwa bardzo ważne sektory. Po pierwsze sektor bankowy, gdzie my jesteśmy na trzecim miejscu po Łukaszence na Białorusi i Putinie w Rosji pod względem udziału banków państwowych. Na czym to polega niebezpieczeństwo? Na tym, że takie banki podlegają presjom partyjnym na rozdawanie kredytów. I nie jest przypadkiem, że wedle międzynarodowych badań im więcej jest banków państwowych, tym więcej jest kryzysów. To nie występuje od razu.
Mhm.
To jest takie zagrożenie na dłuższą metę.
Panie profesorze, dwa bardzo ważne wątki pan poruszył tutaj.
Tak, proszę bardzo.
Ja troszkę przy deficycie chciałam się zatrzymać, bo rzeczywiście w tej chwili mamy sytuację bardzo kryzysową, niespodziewaną, no bo do nikogo nie można mieć pretensji, że mamy epidemię koronawirusa i że wszyscy działają poniekąd po omacku. Lewica w Polsce mówi, że właściwie w tej chwili nie można mieć pretensji i nie będzie mieć pretensji do Prawa i Sprawiedliwości, że bardzo mocno do tego deficytu sięga, żeby jakoś sobie radzić i z epidemią, i z kryzysem gospodarczym. Czy rzeczywiście pan uważa, że w tej chwili jesteśmy w takim momencie, że tym deficytem nie powinniśmy się przejmować, bo są rzeczy ważniejsze?
Ja o tym powiedziałem, ale powtórzę przed chwilą. Pytanie nie brzmi,
Tak, tylko chciałam, żeby rozwinął pan ten wątek. Mhm.
czy mieć większy deficyt, tylko o ile I tak jak w medycynie, przecież lekarze nie mówią, nieważna dawka lekarstwa, bierzcie maksymalną. I podobnie w gospodarce. W związku z tym to jest nieodpowiedzialność, jeżeli ucieka się od najważniejszego pytania. Przypomnę, że my nie mamy tak silnej, stabilnej gospodarki jak Stany Zjednoczone czy strefa euro. My jesteśmy bardziej podatni na ruchy kapitału, na uważną obserwację ze strony rynków finansowych i to, co może przynosić małe szkody w wielkim kraju, może przynieść duże szkody mniejszym krajom.
Mhm. Panie profesorze, czy z perspektywy tego, co dzieje się w tej chwili w polskiej gospodarce, możemy prognozować na przykład potężny spadek wartości złotego? Bo to są też pytania, które bardzo często w tej chwili ludzie stawiają, myśląc o swoich kredytach, myśląc o tym chociażby za co i w jakiej kwocie kupią już tą słynną szczepionkę na koronawirusa, jak będzie rósł dolar w stosunku do złotego. Jak pana zdaniem ta sytuacja będzie wyglądała w kontekście kondycji polskiej gospodarki i jej wiarygodności?
No jako były minister finansów i były szef Narodowego Banku Polskiego nie będę tutaj przedstawiał jakichś alarmistycznych prognoz.
Mhm.
Powiem tylko lub powtórzę, że właśnie dlatego jest potrzebna kalkulacja, umiar, a nie prymitywne, prostackie zalecenia, nieważne ile, że chodzi także o stabilność złotego.
Mhm. No dobrze, ale...
Taka sama, podobna proporcjonalnie dawka dodatkowego pieniądza wstrzyknięta do gospodarki amerykańskiej o wiele mniej zagrozi stabilności dolara, czy w porównaniu z podobną proporcjonalnie dawką złotego. I nie można zapomnieć, że mamy do czynienia z różnymi pacjentami.
Mhm. No dobrze, ale rozumiem, że raczej nie możemy liczyć na to, że złoty będzie się wzmacniał w następnych miesiącach. Ja rozumiem, że pan nie chce siać alarmu jako były szef NBP, ale...
No to byłoby bardzo mało prawdopodobne.
Mhm.
Chyba że zdarzyłaby się jakaś katastrofa w Stanach Zjednoczonych, czego raczej się nie prognozuje. I zresztą byłoby to niedobre dla świata.
Panie profesorze, a kiedy przygląda się pan już od wielu miesięcy, od kwietnia, maja tak naprawdę, tej tarczy antykryzysowej, nowelizowanej już dziesiątki chyba nawet razy, tej pomocy polskim przedsiębiorcom, która jest dość chaotyczna, no dość patrzeć na to, co dzieje się, co się działo w przypadku chociażby handlujących przed cmentarzami, albo co działo się w przypadku wielkich sieci meblowych, ta zmiana zdania bardzo szybka, publikowanie rozporządzeń na ostatnią chwilę.
<clears throat>
Czy Polska jest dzisiaj atrakcyjnym rynkiem w ogóle do prowadzenia jakiegokolwiek biznesu? No bo wiemy, że przedsiębiorcy cenią sobie przede wszystkim przewidywalność i stabilność.
No, poruszyła Pani kilka ważnych zagadnień. Po pierwsze, sposób przygotowania nadzwyczajnych rozwiązań. Nadzwyczajna sytuacja wymaga dodatkowej analizy, żeby nie było chaosu. I teraz, jeżeli chodzi o restrykcje związane z koronawirusem, no to jest bardzo prosta zasada, a mianowicie, żeby ich stopień restrykcji był proporcjonalny do zagrożenia w danym miejscu czy w danej dziedzinie, bo inaczej jest właśnie chaos. No i wspomniany przez Panią przykład sklepów meblowych świadczyłby o tym, że tej zasady, przynajmniej nie w każdym przypadku, się przestrzega. Być może jest to związane w ogóle z samym sposobem przygotowania restrykcji. Zastanawiam się, czy rząd konsultuje się z najlepszymi specjalistami ze sfery gospodarki, włącznie ze związkami zawodowymi, przedsiębiorcy i związki zawodowe. Oni powinni stworzyć własną grupę roboczą, przekazywać swoje sugestie, bo wiedzą najlepiej, co się dzieje w zakładach pracy i konsultować, aby być no może nawet częścią szerszego zespołu, który przygotowuje propozycje rozwiązań na nadzwyczajne czasy.
Panie profesorze, ale pan widzi w tej chwili bardziej zarządzanie chaosem, czy bardziej w ogóle jakikolwiek brak merytorycznego przygotowania ludzi, od których to wszystko zależy? Czy jak właściwie mamy czytać to, co dzieje się na linii rząd-przedsiębiorcy, rząd-gospodarka?
Uważam, że przedsiębiorcy powinni wykazywać większą aktywność niż do tej pory i nie występować tylko w roli petentów. Przy czym nie mówię o pojedynczych przedsiębiorcy, nie mówię o pojedynczych firmach, bo każdy z osobna przedsiębiorca może się bać, że jak coś krytycznego powie, to go władza obecna załatwi.
Przedsiębiorcy. Mhm. Mhm.
Ale mówię o organizacjach przedsiębiorców, które są liczbowo potężne, a mam wrażenie, że występują jako petenci. Oni właśnie powinni wyodrębnić, wyróżnić swoich najlepszych ekspertów od zabezpieczenia pracowników przed zarażeniami w miejscu pracy. I do tego, jak sądzę, powinni dołączyć najlepsi eksperci ze związków zawodowych i oni powinni występować jako partnerzy, a nie jako petenci.
No tylko jak to zrobić? Bo żeby mieć partnera po drugiej stronie, to ta druga strona musi chcieć rozmawiać i być na tę rozmowę otwarta.
Ale przede wszystkim trzeba wykazać organizację. Na miłość boską, jesteśmy ciągle w społeczeństwie, w którym samoorganizacja nie jest zagrożeniem, więc trzeba wykazywać inicjatywę.
Mhm. I tej inicjatywy pana zdaniem przedsiębiorcom brakuje.
To nie jest takie trudne.
To co by pan im poradził dziś? Jak się do tego zabrać?
No być może nie dostrzegam jakichś ukrytych działań, ale to, co jest dostępne publicznie, to przemawia raczej za tym, że występują w roli petentów.
Mhm.
A sama organizacja nie jest trudna. Formułujemy precyzyjnie cel. To znaczy, aby restrykcje nie były chaotyczne, a były proporcjonalne do zagrożenia się zarażeniem. Wybieramy najlepszych ekspertów i tworzymy grupę roboczą, która wypracowuje własne stanowiska i domaga się współudziału czy konsultacji od strony rządowej.
Mhm. No dobrze, to panie profesorze, proszę poprawić mnie, jeżeli się mylę, ale na to mogą sobie pozwolić duże firmy, duże korporacje. A co na przykład z ludźmi, którzy tracą cały...
Nie, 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 przepraszam bardzo, nie, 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 przepraszam, ja nie mówię o pojedynczych firmach, ja mówię o organizacjach przedsiębiorców.
Tak. Mhm. Rozumiem.
My mamy Lewiatana, mamy BCC i inne organizacje. Oni zrzeszają tysiące firm. I moim zdaniem ich obowiązkiem, a także możliwością jest zrobienie czegoś, o czym mówiłem.
Mhm. Panie profesorze, nie wiem, mam nadzieję, że tak, siedzi pan, to dobrze, bo chciałam panu przytoczyć cytat z Piotra Patkowskiego, wiceministra finansów. Nie wiem, czy pan słyszał, co powiedział. Stwierdził, że nie ma planów organizowania pomocy dla Polaków dotkniętych przez pandemię COVID-19, bo jak wytłumaczył, dzięki obostrzeniom i zamknięciu części przedsiębiorstw konsumenci mają w portfelach więcej pieniędzy niż zazwyczaj. Jak pan to skomentuje?
No, rozumiem, że ten młody człowiek chciał się popisać jakąś oryginalnością, ale nie potępiałbym go tak <laughs> w czambu, bo dlatego, że proszę pamiętać, a skąd się biorą pieniądze na pomoc? Z kieszeni Polaków. To więc jeżeli
No tak, no rząd nie ma swoich własnych pieniędzy, to wiemy. <laughs>
domagamy się większej pomocy dla Polaków, to musimy sięgnąć głębiej do kieszeni Polaków. Jaki to ma sens?
Mhm.
No, żaden. Ale sformułowanie było niefortunne.
No dobrze. Niefortunne. A czy fortunna pana zdaniem jest ta cała strategia powolnego zamykania poszczególnych gałęzi gospodarki? Jak pan w ogóle ocenia taki logiczny związek przyczynowo-skutkowy rządu, działań rządu przez tych ostatnich kilka miesięcy? No bo teraz mamy kolejne restrykcje, kolejne gałęzie gospodarki się zamykają, siłownie, kluby fitness, kina, teatry, baseny, już nie wspomnę o branży gastronomicznej, ja już w ogóle nawet nie będę mówić o branży artystycznej, bo to jest absolutna tragedia i zapaść. Czy pana zdaniem te działania wszystkie są spójne i logiczne?
Ja nie mogę występować w roli eksperta od wszystkiego i nigdy tego nie robiłem.
Mhm. Mhm.
Więc mogę tylko wrócić do tego, co starałem się powiedzieć, że restrykcje powinny być proporcjonalne do stopnia zagrożenia. I można zauważyć, że nie we wszystkich przypadkach to się dzieje, co by sugerowało, że trzeba poprawić sposób przygotowania. No i wracam do tego, co już powiem po raz trzeci. Powinna być dużo aktywniejsza rola ze strony przedstawicieli organizacji pracodawców i związków zawodowych, którzy najlepiej znają miejsca pracy. A jeszcze jedno chciałbym podkreślić przy okazji, bo wiemy, że we wszystkich krajach wystąpił przyrost liczby osób zarażonych epidemią.
No dobrze. Mhm.
Ale na tym sprawa się nie kończy. Albowiem w Polsce ten przyrost, począwszy od września, jest wyjątkowo gwałtowny w porównaniu z większością innych krajów i tu powstaje pytanie, dlaczego? I nie sposób uniknąć wskazania na zaniedbania, jakie zaistniały po stronie obecnej władzy w ciągu poprzednich miesięcy, bo najpierw, przypomnę, wprowadzono bardzo drastyczne restrykcje na początku, a potem to gwałtownie rozluźniono na dodatek, i tu mówię o obecnym premierze, panu Morawieckim, zachęcając starszych ludzi, żeby się nie przejmowali koronawirusem. To jest niebywała odpowiedzialność moralna za to, co on i inni zrobili. No po co? No po to, żeby zapędzić ludzi, żeby przeprowadzić zgodnie z własnymi intencjami te wybory. I o tym nie można zapomnieć, bo jak zapomniamy o złych moralnie, czy może nawet gorzej, kryminalnie czynach, to one się powtarzają.
Mhm. Panie profesorze, nie wiem, czy pan będzie chciał odpowiedzieć na to pytanie, bo twierdzi, że nie jest ekspertem od wszystkiego, ale będę próbować. Z perspektywy byłego ministra finansów i ekonomisty dziś, wtedy i nadal. Gdyby to od pana zależało, to pan zdecydowałby się na wprowadzenie całkowitego lockdownu? Czy to jest granie warta świeczki? Czy to jest jednak z perspektywy polskiej gospodarki i polskich przedsiębiorców zbyt duże ryzyko? Że to no nie, że trzeba spróbować jakoś inaczej.
Ale trzeba by zacząć, jakie to miało być uzasadnienie. To by oznaczało, że zamykamy wszystko bez względu na różnicę w stopniu zagrożenia. Więc to kłóciłoby się z tą ogólną zasadą, którą starałem się uporczywie w rozmowie z panią przedstawiać.
Mhm. Mhm.
Po co chcę zwrócić uwagę na to, że do tej pory szczęśliwie udało nam się chronić przed załamaniem produkcję materialną. Usługi gorzej, bo tam częściej dochodzi do kontaktów między ludźmi, ale fabryki, zakłady pracy, produkcji materialnej mniej. Dlaczego? Dlatego, że sami przedsiębiorcy wprowadzali odpowiednie środki ochrony. Ja z nimi rozmawiałem. Miałem okazję wiele się dowiedzieć. Więc trzeba polegać na ich opinii, bo oni we własnym interesie, a także w interesie swoich pracowników, starają się tak przeorganizować produkcję, tak chronić pracowników przed wzajemnym zarażaniem się, żeby była kontynuacja działalności.
Mhm.
Jeżeli by doszło do zamykania fabryk, to wtedy jest załamanie gospodarki włącznie z eksportem, na którym opiera się nasza gospodarka. Więc samo hasło generalnego lockdownu nie usprawiedliwiałoby tego rodzaju restrykcji.
Mhm. Panie profesorze, czy zgadza się pan z tymi, którzy twierdzą, że najgorsze jest tak naprawdę dopiero przed nami jeszcze? Mam na myśli oczywiście zapaść gospodarczą i że to będzie no, największy kryzys finansowy od dziesięcioleci.
No, zapaść gospodarczą by nastąpiła, gdyby zamknięto wszystko.
Mhm.
I to na dłuższy czas, to znaczy właśnie fabryki. No i starałem się wskazać na to, że nie dałoby się uzasadnić tego bez jakichś szczegółowych analiz. Na pewno nie na zasadzie takiej, że zamykamy wszystko, bo zamykamy.
Bo na przykład mamy taką, a nie inną liczbę zakażeń dziennie. O, bo tutaj premier zawsze mówi, że jeżeli się około 30 tysięcy zakażeń dziennie będzie przez jakiś czas, no to wtedy całkowity lockdown.
To trzeba by wiedzieć. To też nie
No to na razie mniej więcej są takie zależności.
jest żadna zależność, bo trzeba by wiedzieć, mianowicie jakby się rozkładały te przyrosty zakażeń i w jakiej mierze to dotykałoby tej części, której do tej pory nie jest zamykana.
Mhm.
To jest elementarna analiza. Przy mocy takich globalnych liczb niewiele się uzasadni.
Mhm. No to jeszcze wracając do tego kryzysu, bo ja pytałam nie tylko w kontekście Polski, ale w ogóle całego świata. Jak długo będziemy lizać rany, pana zdaniem? Czy to jest jeszcze kwestia zupełnie nie do prognozowania, bo nie wiemy, co się wydarzy w związku z epidemią i rozwojem właściwie?
To wszystkie prognozy sygnalizują, że w przyszłym roku będzie szczepionka.
Mhm.
A wiemy nawet, że ona się już pojawiła, choć nie jest jeszcze rozpowszechniona i trwają prace nad chyba 200 szczepionkami. Dotychczasowe doświadczenia z pandemiami wskazują, że zawsze one wygasają. To jak szybko wygasają, zależy właśnie od szybkości pojawienia się szczepionek. Ja zakładam, śledząc po prostu to, co można wyczytać lub dowiedzieć się w internecie, że jak na razie najbardziej prawdopodobnym scenariuszem dla świata, choć w różnym stopniu dla różnych krajów, jest to, że w przyszłym roku, pewnie nie w pierwszej połowie, ale potem będą się rozpowszechniać szczepionki, a być może pojawią się również lekarstwa, które będą chronić ludzi przed najgorszym obrotem sprawy, jeżeli chwycą koronawirusa. I przy tym założeniu, które jak sądzę jest w tej chwili bardziej prawdopodobne niż różne katastroficzne, to by znaczyło, że w przyszłym roku, może w drugiej połowie, powinno następować odbicie gospodarki. Przede wszystkim zaczną funkcjonować te dziedziny, które były zamknięte i to będzie szybkie odbicie.
Mhm.
W Polsce odbicie może być słabsze, dlatego że mieliśmy być do tej pory przynajmniej, zostaliśmy mniej dotknięci epidemią niż na przykład Hiszpania czy Włochy, bo to są kraje turystyczne i my nie jesteśmy tak turystyczni jak te kraje.
Mhm. Panie profesorze, i na sam koniec jeszcze chciałam pana zapytać o stosunki Polski z Unią Europejską. Jak bardzo pana niepokoi to, co dzieje się na linii Polska-Unia właśnie, szczególnie w kontekście środków, które mieliśmy dostać chociażby z tego funduszu pomocowego związanego właśnie z walką z epidemią, z koronawirusem, nazywaną planem Marshalla Unii Europejskiej. No w tej chwili mamy bardzo duże napięcie, mamy perspektywę powiązania wypłaty tych funduszy z praworządnością. Unia, jak wiemy, praworządność nie najlepiej w Polsce ocenia. Polska z kolei odpowiada, że jeżeli będzie takie powiązanie, no to my nie będziemy wpłacać do Unii składek. Czym to się pana zdaniem może skończyć?
No przede wszystkim nie mówi tak, Proszę pani, przede wszystkim nie mówi tego Polska, bo mówi to Kaczyński, Ziobro.
Znaczy polski rząd, przepraszam. No tak. I jego politycy. Mhm.
To są paranoiczne wystąpienia obliczone nie wiem na co, na przestraszenie Unii Europejskiej, no to kpina, czy też na to, żeby zmobilizować zwolenników tego, żeby wprowadzić Polskę z Unii Europejskiej, bo to w tym kierunku by zmierzało. Więc to się nie powiedzie. Jeżeli by doszło do próby blokady, to Unia Europejska już wskazała, że ma sposób obejścia takiego liberum veto przez zawarcie traktatu między krajami Unii Europejskiej z pominięciem Polski, ewentualnie Węgier. Więc to jest wyraz, to co mówią ci ludzie, typu właśnie Kaczyński, Ziobro i inni, to jest wyraz jakiejś desperacji, a także paranoicznej wiary, że oni coś osiągną i że oni przestraszą kraje <laughs> Unii Europejskiej.
Mhm.
Ja mam wrażenie i mam też nadzieję, że tego rodzaju wystąpienia ugruntowują w Polsce, a zwłaszcza w młodym pokoleniu, które pokazało przecież ostatnio, że nie zgadzają się na destrukcję państwa przez PiS, że ugruntują w Polsce poparcie dla Unii Europejskiej. I to jest bardzo ważne i taki będzie moim zdaniem efekt tych paranoicznych wypowiedzi Kaczyńskiego czy Ziobry.
Panie profesorze, jeszcze pytanie od widzów. Czy w przyszłym roku mamy spodziewać się wzrostu cen i wzrostu podatków, jak pan sądzi, żeby móc zasypać tę dziurę, która pojawia się w budżecie Zjednoczonej Prawicy?
Ceny rosną i to się nazywa inflacja.
Mhm.
Proszę, ja przypominam, że mamy inflację wskutek polityki NBP-u, która sięga 4%. Przy oprocentowaniu depozytów o wiele mniejszym, to znaczy, że ludzie tracą na realnej wartości swoich oszczędności. Gotówka też traci na wartości, jeżeli inflacja. W przyszłym roku też będzie inflacja. Pytanie, czy ona będzie równie wysoka, czy niższa i to zależeć będzie w dużym stopniu od tego, jak odpowiedzialna będzie polityka fiskalna, czyli budżet, i monetarna, czyli NBP. Bo przypomnę, że bardzo ważnym czynnikiem wpływającym na wzrost cen jest kurs. O czym była mowa? To znaczy, jeżeli złotówka słabnie, to ceny rosną.
Mhm.
Jeżeli ktoś dba o stabilność złotego i stabilność w związku z tym oszczędności i pieniędzy w kieszeniach Polaków, to niech patrzy na stabilność kursu złotego.
Czyli, gdyby pan to miał z polskiego przełożyć na nasze, naszym widzom, oni mają to czytać tak, będą wyższe ceny, tylko nie chcę, żeby nie wprowadzać paniki, powiedzieć o ile?
Czyli nie, wskazałem na to, że od czego zależy to.
Mhm.
I tyle tylko można naprawdę odpowiedzialnie powiedzieć, ale po co to mówię? Żeby ludzie śledzili.
Ale przecież nie jesteśmy jakimiś biernymi podmiotami, żeby ludzie śledzili, co robi obecna władza, włącznie z Narodowym Bankiem Polskim.
To co z podatkami jeszcze, panie profesorze, bo takie pytanie też padło.
A, proszę Państwa, to jest o wiele jaśniejsze sytuacja, choć no, dosyć przykra. Jeżeli najpierw się zwiększa wydatki w okresie bonanzy, a przypomnę, że łączne wydatki w okresie socjalnym wzrosną o 60 miliardów co roku, a gospodarka nie przyspiesza, a przecież ona nie przyspieszy ani na krótszą, ani nawet na dłuższą metę w porównaniu z poprzednim trendem, to jaki jest wybór? Trzeba ograniczać wydatki. Jeśli tego nie robi, to się podnosi podatki i co gorsze, lub co gorsza, nadal się drukuje pieniądze, co z kolei by zagrażało stabilności złotego. Taki mamy wybór. I proszę sobie przypomnieć, że to jest nieprawdą, że PiS obniża wydatki, przepraszam, podatki. Oni wprowadzają rozmaite dodatkowe obciążenia, tylko starają się oszukać ludzi, nie nazywając tego podatkami i mówią, że to są
Mhm. Para podatki tak zwane, tak. Mhm. Panie profesorze, i już ostatnia kwestia, to też zawsze budzi ogromne emocje.
opłaty.
Tutaj widzę, bardzo pożądana jest pana opinia na temat tego, co powinno się zrobić z programem 500+ w kontekście tego kryzysu, który mamy w tej chwili i tego, który być może jeszcze będzie nas niepokoił w roku przyszłym. Czy zupełnie zlikwidowałby pan ten program, czy jakoś go po prostu zracjonalizował?
No to powiem, dobra, no dojdę jeszcze raz. Jeżeli się najpierw rozdęło wydatki, tak, a gospodarka spowalnia, również będzie rosła wolniej na dłuższą metę bez reform, no to mamy trzy rozwiązania. Ograniczać te wydatki, które nie pomagają rozwojowi, podnosić podatki lub drukować pieniądze.
Dobrze, tylko to mamy trzy opcje, ale tutaj widzowie pytają, którą z tych opcji pan by wybrał jako minister.
Uważam za najmniej złe rozwiązanie, najzłe rozwiązanie.
Gdyby pan dzisiaj...
Przecież raz mówię, proszę Państwa, za chwilę każdy rozsądny człowiek, staram się do nich należeć, pojmuje, że najlepsze jest ograniczenie wydatków, zwłaszcza takich, które nie służą rozwojowi gospodarki, bo na przykład dobra edukacja służy rozwojowi gospodarki.
Mhm.
Dobra służba zdrowia, jeżeli chroni, ale rozdawanie pieniędzy, tak jak nastąpiło za PiS-u, 500+, to nie służy rozwojowi gospodarki. Jest w sytuacji, w której trzeba stabilizować finanse państwa, eliminacja lub silne ograniczenie takich wydatków jest najmniej złym rozwiązaniem. Z punktu widzenia tego, co jest najważniejsze dla ludzi, co jest wspólnym dobrem, stabilność i rozwój gospodarki.
No tak, tylko tym się nie zawsze zdobywa głosy wyborcze, niestety. Panie profesorze, bardzo dziękuję.
To zależy, proszę pani, to zależy od sytuacji. To nie jest tak, że zawsze populizm wygrywa. Jeżeli ludzie pojmują, że populizm doprowadza do katastrofy, to wyrzucają populistów z władzy.
I dojdzie do takiego momentu, pana zdaniem?
I myślę, że to w Polsce nastąpi.
Słucham?
Dojdzie do takiego momentu pana zdaniem? Czy takim światełkiem w tunelu dla wrogów populistów, rzecz jasna, jest na przykład to, co wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych? Czy to już właśnie jest taka pierwsza iskierka, która pokazuje, że ludzie zaczynają zmieniać sposób myślenia?
To od nas głównie zależy. I to się zaczyna zmieniać, zwłaszcza w młodym pokoleniu, co uważam za bardzo, bardzo pozytywne. A oczywiście zmiana władzy w Stanach Zjednoczonych oznacza większą spójność Zachodu i o wiele mniejszą tolerancję ze strony nowej władzy amerykańskiej dla niszczenia państwa prawa w Polsce.
Panie profesorze, ogromnie dziękuję za to spotkanie, za to, że poświęcił pan nam czas. Profesor Leszek Balcerowicz, Fundacja Forum Obywatelskiego Rozwoju, były minister finansów, były szef NBP. Dużo zdrowia i dużo siły życzymy. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia.
O, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy bardzo.